To jest podzielony temat i tak jak dzisiaj już nawet usłyszeliśmy, prawo nie reguluje jednolicie tego zagadnienia. Jest jasnym, że przede wszystkim jest to dzisiaj powinność prawna gmin, ale gminy działają poprzez swoje podmioty. Więc już z tego choćby, co dzisiaj usłyszeliśmy, niektóre spółki w Polsce, Wodkan, są wykorzystywane do tej działalności, czyli do działalności z zakresu wód opadowych i roztopowych. W Warszawie mamy tak, że część kanalizacji deszczowej jest w posiadaniu Wodociągów Warszawskich, część jest w posiadaniu miasta stołecznego Warszawy. My zawarliśmy między sobą umowę, na mocy której eksploatujemy odpłatnie, bowiem w 2018, jak wiemy, wody deszczowe przestały być ściekiem. Więc tutaj staramy się regulować to etapowo i w tym etapie my eksploatujemy odpłatnie, bo nie możemy sobie kwalifikować pod koszt taryfy. Jednocześnie miasto też stara nam się dofinansowywać inwestycje poprzez podwyższenie kapitału, te, które dotyczą właśnie gospodarki związanej z wodami opadowymi. To będzie przykład Rów Wolica, który jest związany mocno z Potokiem Służewieckim, więc jak ktoś jest z terytoriów warszawskich, to wie, że to są tereny mocno zalewowe w przypadku deszczów nawalnych, więc my to tak regulujemy. Chcielibyśmy docelowo z pewnością, tak jak inne gminy, na przykład Bydgoszcz, no doczekać się takiego rozwiązania, że każdy uczestnik życia w mieście będzie wykładał jednak swój wkład finansowy, czyli czy rodzaj daniny. To jeszcze nie jest postanowione, to będzie pewnie przedmiotem obrad tej kadencji Rady Miasta Stołecznego. Być może znajdzie się jakieś inne rozwiązanie, ale tak to u nas wygląda. Więc my bierzemy udział również w tych zadaniach, jednak wspierani finansowo przez właściciela, wspierani na podstawie wyliczeń absolutnie konkurencyjnych, bo muszę zaznaczyć, że wszystko musi być zgodnie z prawem. To jest wspaniały temat. My patrzymy na Gdańsk, ale też patrzymy na siebie. Warszawa bardzo dużo robi w tej kwestii. My mamy bardzo ciekawe dokumenty planistyczne. Prezydent Rafał Trzaskowski podejmował te działania i nadal podejmuje. One są zawarte w dokumentach strategicznych miasta, takich jak Adapt City, innych planach inwestycyjnych. My to realizujemy. Więc my robimy zieloną infrastrukturę u siebie, tą związaną jako wodociągi z naszym oddziaływaniem, ale każdy podmiot, który jest u nas obecny, jest uwarunkowany w ten sposób, że musi ten swój wkład dawać. I teraz przy kolejnych inwestycjach, czy one będą z zakresu dróg, czy będą z zakresu różnych kubaturowych przedsięwzięć, również deweloperskich, to miasto poprzez swoje agendy stara się egzekwować tą infrastrukturę w zieleń i w błękit, tak? Więc to jest przed nami. Myślę, że się będzie rozwijało. To jest nasza ogromna szansa. De facto to jest taka szansa, której ja nie wiem, czy się z czymś da innym porównać, bo to jest tak naprawdę szansa na przeżycie na przyszłość. My musimy umieć retencjonować tą wodę w miejscu, gdzie ona spada. Musimy umieć jej później używać.
Nazywam to gospodarką obiegu zamkniętego, bo tą wodę można powtórnie użyć do podlewania ulic, do podlewania kwiatów, podobnie zresztą jak wodę oczyszczoną ze ścieku, ale to jest jeszcze inne zagadnienie, więc absolutnie potwierdzam, dla nas jest to w Warszawie ogromny priorytet. My mamy swój własny zespół zarządzania kryzysowego. Trzeba pamiętać, że my jesteśmy infrastrukturą krytyczną wpisaną w sformalizowany sposób, więc nam te zmiany, które teraz zachodzą w prawie unijnym, niewiele zmieniają, bo myśmy taką decyzję sformalizowaną dostali już dawno temu. Więc u nas działają agendy profesjonalne, przygotowane, rozwijamy je, umacniamy i to będzie absolutnie w zakresie bezpieczeństwa i ochrony, ale także w zakresie właśnie tak jak robimy, jak układamy naszą działalność wodociągową w zakresie wody. I no, na przykład mamy plany ciągłości działania certyfikowane, prawdopodobnie jako jedyny w Polsce. Mamy też plan bezpieczeństwa wody. To jest to, co się mówi teraz, że wchodzi, mówimy o ryzyku związanym, to co Unia dyrektywą swoją nową nakazuje. Mamy szacować ryzyka związane z systemami wodociągowymi, które mają absolutny wpływ również na to, jak później w razie właśnie powodzi oddziałuje całe miasto, bo chodzi przecież o to, żeby do systemów wodociągowych nie dostawały się zanieczyszczenia w czasie zalewisk, prawda? Żeby się nie dostawały w czasie różnych zjawisk, no takich właśnie choćby powodziowych. To prawda, ale ja bym powiedziała tak, że tutaj największe znaczenie mają Wody Polskie, ponieważ zgodnie z prawem wodnym, jeżeli już mówimy o takich dużych sprawach dotyczących zalewania, no to tu absolutnie gospodarka cieków wodnych to Wody Polskie i ta współpraca między spółkami a Wodami Polskimi jest konieczna, niezbędna. Ja się cieszę, że ona jest w tej chwili odpowiednia. Natomiast nie można też mylić zalewisk z powodziami, to też chcę powiedzieć, bo zalewiska powodowane są deszczami nawalnymi. Tak? I tutaj wtedy każdy ma pretensje do wodociągów, dlatego że powinno wszystko być zbierane z ulic poprzez wpusty, prawda, do sieci ogólnospławnej. Tylko że my uważamy, że sieć ogólnospławna już jest przeżytkiem. My mamy budować sieć rozdzielczą i taką w Warszawie już budujemy od lat, tak żeby jak najwięcej przeciwdziałać wpływowi wód deszczowych właśnie do tych rur, żeby te wody deszczowe móc gospodarować inaczej, żeby je wykorzystywać. To jest ta nasza szansa i ta nasza przyszłość. Więc te łańcuszki są powiązane. Tu nie ma jednego podmiotu odpowiedzialnego. Ja skromnie powiem, że słucham przede wszystkim ekspertów, ale tych szczególnie, którzy są jednocześnie praktykami, którzy potrafią patrzeć na różne zjawiska na świecie. Miasto gąbki się czasami mówi, prawda? Miasta odporne. Mnie się wydaje, że my w dzisiejszych czasach musimy budować miasta, które są rzeczywiście wrażliwe na te wszystkie zjawiska Ekstremalne zjawiska pogodowe, bo tu są też wydłużające się okresy suszy, gdzie my się zastanawiamy, czy wystarczy w przypadku Warszawy wody w Wiśle do poboru wody, prawda? One są połączone i nagle mamy zjawiska deszczów nawalnych ogromnych, jak dzisiaj już mówiłam. I moim zdaniem ja chcę być optymistyczna i chcę wierzyć w to, że nasze władze na poziomie krajowym i lokalnym wiedzą, co czynią, mają dobre plany, bo uważam, że te plany są, idą w dobrą stronę. Jeżeli będziemy konsekwentnie realizować, to na pewno będziemy dalej w stanie tworzyć dobre warunki życia dla naszych mieszkańców w Polsce i w małych miejscowościach, i w tych dużych. Ale to wymaga wysiłku i uwierzenia, że ta zmiana jest faktem, bo to nie jest żadna ściema. Ta zmiana jest faktem i tu się nie cofnie czas, nie będziemy mieć 20 stopni czy 25. Chcę powiedzieć jedną rzecz panu, że odszukaliśmy jakiś czas temu z kolegami, nie pamiętam, chyba z któryś z wodociągów z Polski, taką gazetę z roku 1900 chyba 28, gdzie było napisane, że zbliżają się upały nad morzem i że dzisiaj jest 22, jutro będzie 23 stopnie. I wtedy uważano, że to już są upały. Co my mamy dzisiaj? Mamy wrzesień i mamy pogodę niesamowitą, prawda, która generalnie nie przysługuje nam w tej części Europy. My mamy inwestycje realizowane właśnie z uwagi na zmianę klimatu, z uwagi na przewidywania, takie strategiczne patrzenie do przodu. Ograniczę się do roku 2007, to powiedzmy. Przeszło 10 miliardów wydaliśmy, inwestując w rozwój sieci jednej i drugiej i nasze obiekty odpowiedzialne za oczyszczanie i wodociągowe. Z tego prawie 4 miliony środki unijne. Wczoraj podpisaliśmy umowę, tak się składa, z panią prezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, przy udziale zresztą mojego szefa, pana prezydenta, na siódmą fazę środków unijnych. To nam daje tą możliwość, że będziemy ogłaszać kolejne przetargi i będziemy robić kolejne inwestycje. To też jest dobra wiadomość dla tych, którzy tu dzisiaj choćby są na kongresie. Będziemy budować dalszy ciąg kolektora mokotowskiego na przykład. To jest około będzie 2,5 kilometra.
Bezwykopowo.
Bezwykopowo koniecznie. W związku z powyższym sądzę, że no to jest dobra wiadomość, to w tym będzie można wziąć udział. To nie będzie mała inwestycja, to na pewno będzie kosztowna inwestycja. Będziemy też budować dalej sieci rozdzielcze w dzielnicach. Tu też mogą być interesujące projekty. To są zarówno małe zadania, ale i większe, które takie kolektory przewodzące, do których dopiero dołączamy sieci rozdzielcze. No będziemy dalej inwestować w modernizację zakładów Oczyszczania, bo tutaj chcemy spełniać dyrektywy, tą nową dyrektywę ściekową, która na nas nakłada obowiązek choćby trzeci, czwarty stopień oczyszczania. Zastanawiamy się w przyszłości, bo teraz kończymy masterplan dla wodociągów, dla wody i ścieków do roku 2050 i tutaj się zastanawiamy nad ewentualnie kolejną spalarnią, którą chcielibyśmy być może budować, a jeśli nie, to będziemy pewnie rozbudowywać tą, którą mamy. Przypomnę, to największa spalarnia, którą mamy w Polsce, tak? Jeśli chodzi o ścieki. Myślę, że ten masterplan powinniśmy mieć w przyszłym roku na przestrzeni pierwszego półrocza 25 gotowy i z niego będziemy już wkładać zadania do planów inwestycyjnych. W oparciu o policzenie populacji dla Warszawy, w oparciu o plan ogólny, bo jak wiemy, prawo się zmieniło, jeśli chodzi o zagospodarowanie przestrzenne i będziemy tam mieć dużo, jeśli chodzi o dużą wiedzę odnośnie tego, jakie tereny pod co są planowane. Więc to powodować będzie dla nas informacje, czy tam powstaną osiedla. To będzie ważne w kontekście tego, jak rozwijać dalej sieć. Już z tego, co już wiemy teraz, na tej koncepcji będąc, którą do dzisiaj mamy w przygotowaniu, wiemy, że musimy się liczyć z tym, że o kilkaset tysięcy mieszkańców w Warszawie co najmniej przyrośnie.
Teraz 2 miliony, tak?
No tu jest różnie, zależy jak liczymy, między 2, 2,5, niektórzy nawet twierdzą, że nieoficjalnie dochodzi do 3 milionów.